Witam serdecznie. Rozpoczynamy Wielki Post, czas wyjątkowy, który daje nam Kościół, tych czterdziestu dni, który rozpoczynamy od Środy Popielcowej. I możemy pytać, po co czterdzieści dni, jeżeli tak naprawdę ważny jest Wielki Tydzień? Właśnie po to, że Kościół wierzy, że potrzebujemy czasu do tego, aby zmieniać nasze serca, potrzebujemy też czasu, aby wchodzić w tajemnicę swojego serca, w tajemnicę swojego też grzechu, ale przede wszystkim w tajemnicę tej miłości ukrzyżowanej, jaką jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, w którego patrzymy w sposób szczególny właśnie w tej miłości ukrzyżowanej w tym czasie Wielkiego Postu. Dlatego zapraszam do tego, abyśmy ten czas przeżywali jak najlepiej od samego początku, abyśmy nie czekali na, na koniec, nie czekali na spowiedź świąteczną, ale abyśmy już od Środy Popielcowej, od pierwszej niedzieli Wielkiego Postu wchodzili w misterium tego czasu. Też Kościół daje nam gotowe propozycje, w które warto zaglądać, z których warto korzystać. Na pewno tymi propozycjami są nabożeństwa pasyjne, gorzkie żale w niedzielę, drogi krzyżowe w piątki, zaproszenie do Eucharystii, przeżywanie Eucharystii w sposób świadomy, może nie tylko w niedzielę, ale też w czasie tygodnia, do pogłębionej naszej modlitwy. Kościół daje nam takie trzy narzędzia, o których się mówi: post, modlitwa i jałmużna. Jest to naprawdę coś też niesamowitego. Niech tego będzie dużo w tym czasie, aby ten czas naprawdę był wielki, wielki w naszym życiu. Myślę, że też my jako misjonarze Saletyni będziemy chcieli Wam w tym wszystkim pomagać i zapraszamy do tego, abyśmy wspólnie mogli ten czas przeżywać jak najlepiej.